Hej, z tej strony Kapi, dzisiaj gramy w Five Nights at Freddy's Simulator i dzisiaj odcinek chciałbym zrobić fajny, mm, bo zagramy sobie Plushtrapem i znajdziemy sobie kasetę, bo te kasety już wiem, co robią. One dodają nowe muzyki, bo znalazłem sobie Springtrapem jedną kasetę i doszła mi taka muzyczka. No fajna, to jest chyba Freddy in Space. Yy, tak, to chyba to. Yy, no bo mega ciężko było tę kasetę znaleźć Springtrapem, bo tam daleko trzeba by, by pójść, a ciągle go cofa to i nie chciałem tego na odcinek zostawiać, tylko na filmik ten najłatwiejszy, więc zagrajmy se Mangle, bo Mangle yy, znalazłem kasetę, ale jej nie, nie zebrałem. Okej, ruszajmy. A, w ogóle nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji i zaznaczcie dzwoneczkiem. To mnie zmotywuje do robienia kolejnych filmików. Wychodzimy. Już dawno Mangle nie grałem. No wychodź. A, co jest? Ej, no nie! Ile, ile on tam w kamerę patrzy? Yy, I mamy iść tutaj, obok tych toy animatroników. Dokładnie tu. I tu jest kaseta, widzicie ją? Zbieramy ją i New Music. Nowa kaseta, super. O, widzicie jej nogi? Fajnie to wygląda tam na górze. Okej, to sobie wyjdziemy. I zagrajmy se kolejnym animatronikiem, czyli play. Aha, zobaczmy, jaka muzyka doszła, bo to jest najważniejsze. Coś w ogóle doszło. Jest! Słuchajcie. No, fajna. Fajna, no fajna, fajna, naprawdę. I brakuje nam ile kaset? Trzy? Tak, trzech kaset. To w następnym odcinku sobie ogarniemy, a w tym chciałem zagrać jeszcze Plushtrapem. I to jest ostatni animatronik, którego kupiliśmy. Mamy wszystko wykupione. A jeszcze tutaj coś się zmieniło? Nie, tu się nic nie zmieniło. Baby nie musimy kupować. Więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy grać Spring... Z, Boże, jakim Springtrapem? Plushtrapem. Tak samo mu się ładuje. W ogóle co on robił? Chyba mm, trzeba było na niego świecić, żeby on do jakiegoś X-a podszedł, czy jakoś tak? Wow. Ym... Aha, tam jest ten... Y... Tam się ten... Y... No, sterowało tym dzieckiem. Aha, bo on świeci, nie mogę się ruszać.
Fajnie to zrobili. Świeci, okej. Tu jest dużo fazcoinów. No. Ej, ja w ogóle nie mogę się ruszać, nawet kiedy mnie nie widzi. Kurde, ale w tamtych ostatnich drzwiach ym, jest właśnie ta kaseta. Bo tam też jest kaseta, właśnie. Zapomniałem wam powiedzieć, że tam też jest kaseta. No przestań świecić. I mamy na tego chyba czerwonego X-a podejść. Chociaż nie jestem pewien. Ym, Okej. Chyba gdzieś tutaj jest kaseta. Ym, tu? Gdzieś tutaj? No nie, przestań świecić. Chyba. Świecić. Ym, nie, nie ma. Jednak chyba nie ma. Nie, coś tu było! Widzicie? Jest! Wow, kolejna, super. To dw- dwóch kaset nam zabrakło, brakuje tylko. I ja chyba, kiedy ten... Ym, kiedy dziecko właśnie świeci, to ja nie mogę być y, blisko tego białego X-a. Ej, ja wygrałem? Czy mi się zdaje? Ym, nie wiem. A to jakoś szybko to leciało bardzo. Ym, chyba przegrałem. Ale okej, mamy kasetę. Zobaczymy sobie, jaka to jest muzyka. O! Sekunda. Yy, to zaczyna się. No nie, niezbyt fajna. No to brakuje nam tylko dwóch kaset i w następnym odcinku je sobie obczajmy. Ale w tym chciałem, kim by sobie tu jeszcze zagrać? Yy, Nightmare Fredbearem, o tak, nim. Nim sobie na pewno zagramy jeszcze. I może jeszcze... Hmm, kim by tutaj mogło być kasety? Nie wiem, może z FNAF jeden kimś? Bo tam zbytnio nie patrzałem na scenę. Ym, o, gdzie to jest? Aha, ja cały czas zapominam, bo ten Nightmare Fredbear się spawnuje w innym miejscu. Idziemy. On jest przy drzwiach, czy to wam Fasko nie świeci? Teraz jest przy drzwiach. Wiedziałem. Och, um, a teraz jest dalej, to chyba losowo to jest. Wolno chodzi bardzo. Nie, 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 co ja zrobiłem? Ja nie to chciałem kliknąć, Boże. Ale dobra, idziemy dalej. Jest przy, przy tych drzwiach, czy nie? Stoimy. No nie! Ej, bo mnie to zaczyna wkurzać.
Zaświecimy się sobie światełko. Tym plusztrapem było nawet ciężko kasetę znaleźć. Ale nawet fajnie im się gra. Teraz jest przy drzwiach. Chyba. Nie wiem. Albo teraz? Ten głupi fasko nie świeci. Jeszcze poczekamy sobie tu chwilę. Teraz jest! Teraz jest przy drzwiach dopiero. Chyba. Chociaż nie wiem. Tak. Wchodzimy i... Ej, tam łóżko nie ma! No, łóżka nie ma. A w FNAFie czwórce miał łóżko. Dobra, cicho bądź. Mm, Okej, to zagrajmy sobie może jeszcze Funtime Foxy. Myśleliście, że Funtime Freddy? Nie. Bo chyba w każdym odcinku grałem Funtime Freddym. Okej, zaczynajmy. I start. Idziemy od razu. Go, go, go. No, dawaj, dawaj. Szybko go zniszczymy. Chociaż tam może być kaseta. Tam chyba, gdzie jest ten Fazcoin, może być kaseta. Mm, ale nie jestem pewien, ale sobie to na pewno obczajmy. Serio? Naprawdę? No to może w kolejnym odcinku sobie to obczajmy. Bo naprawdę mnie ten nocny stróż wkurzył. Ja już idę go sprać, już. I boom! To się nazywa wyjście. I jeszcze Funtime Freddym zagramy. Bo ja lubię nim grać. Znaczy Bonbonem, bo Funtime Freddym się nie da. No znaczy da się, jak się go tam puszcza. Ale nie wiem, no nie wiem. Czy to się uznaje, że Funtime Freddy go zabił, czy nie wiem. Ładuj to go getem i rzucaj go o ścianę i koniec. Już będę kończył ten odcinek. Słabe ma te nogi to Funtime Freddy. Jakoś takie dziwne ma. Już ładuje się? Naładowane? No, już. Koniec. O, ale to trwa. Dobra. Chcesz? Nie. Chcesz. Musisz chcieć. Musisz.
No, niespodzianka. Też mi niespodzianka. Postoimy sobie tu chwilę. Ło! Mm, ja chciałem sprawdzić, czy Nocny Stróż umie zamknąć Bonbonowi przejście. Nie, nie umie, nie umie, nie umie. No, przynajmniej wiemy to. Teraz jakbyś chciałby, żebyś z, ten zszedł z tej kamery, o. No, w końcu. Okej, ja już będę z wami powoli się żegnał. Widzi- widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!